Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix, witam was bardzo serdecznie, troszeczkę inaczej niż zazwyczaj, bo bez kamerki niestety, ale to zaraz wam powiem dlaczego. Witam was w kolejnym odcineczku po tygodniowej, można powiedzieć, przerwie na kanale. Niestety, no dzisiaj zresztą dowiecie się wszystkiego, bo dużo rzeczy mam dzisiaj do powiedzenia. No i dzisiaj mamy ogólnie co w tle, piękny let's play, mamy pięknego tutaj Masejka, jesteśmy na mapie Szpakowo i będziemy sobie tutaj elegancko talerzować. Ogólnie co? Pierwszy temat. Dzisiaj mam ogólnie dużo tematów do poruszenia i odnośnie tej kamerki, odnośnie serii i tak dalej, czemu była przerwa tygodniowa na kanale, to wszystko dzisiaj sobie obgadamy. Więc pierwsza rzecz, o której wspomniałem już tutaj na początku, to kamerka. Dzisiaj nie ma niestety kamerki z tego względu, że chyba mi się spaliła kamerka, bo ogólnie ja se tu uruchomiłem OBS-a, wszystko git, ładnie, nie? I nagle się zacięła. Więc no wziąłem ją, odłączyłem, podłączyłem do komputera z powrotem, OBS ją nawet jej nie chciał już, wiecie, wczytać normalnie, tak jak to powinien zrobić, tak jak to zawsze robił. I ogólnie taka jest sprawa, że niestety, ale też jak ją podpiąłem, to niby świeciła, ale wydawała taki dźwięk, jakby się właśnie spaliła, nie? Więc ogólnie, no jeszcze nie mam pewności, czy na pewno się spaliła, ale jest taka niestety szansa, że kamerka moja poległa i no powiem wam, że nie spodziewałbym się, że tak szybko to się stanie, bo ile to od września minęło ponad pół roku tylko i już się skrzaniła niestety, więc dlatego też dzisiaj tego odcinka, ten odcinek jest bez kamerki. Też nie chciałem już zwlekać, bo ten odcinek miał być już tak naprawdę w środę, a jest piątek, ale po prostu byłem tak zabiegany przez ostatni tydzień, że nawet praktycznie w ogóle na komputerze nie siedziałem, także, ale dzisiaj już mam wolny dzień, jestem, wiecie, wczoraj miałem jeszcze małe ognisko i tak dalej, ale dzisiaj stwierdziłem, dobra, już przysiądę. Jeszcze najgorsze jest to, że teraz jesteśmy, no, tak naprawdę chwilę przed świętami i stwierdziłem, że no, niech tu będzie przynajmniej coś na te święta, skoro tu nie było nic, to niech będzie coś na te święta, ale też jeszcze do końca nie wiem, jak to rozwiążę, no bo kurde, bez tej kamerki to trochę lipa. No kiedyś nagrywałem bez kamerki, ale teraz jak nagrywam bez kamerki, to jest dla mnie, wiecie, no coś... <laughs> No wiecie, no jednak się lepiej oglądać te filmy z kamerką, ale dzisiaj to jest bardziej taki odcinek informacyjny, let's playowy, więc stwierdziłem, że dobra, to już dzisiaj machnę ręką i tej kamerki nie będzie, no ale jednak chciałbym tutaj jak najszybciej ją przywrócić i prawdopodobnie, jeżeli się serio okaże, że rzeczywiście ta kamerka, którą mam, się skrzeniła, muszę kupić nową. No i wiadomo, jak ją zamówię, to dopiero przyjdzie po świętach i tak dalej. Więc nie wiem jak to tutaj wszystko rozwiązać. Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli wam to nie przeszkadza, no to przez najbliższy tydzień lub może, no nie wiem, powiedzmy, że przez najbliższy tydzień po prostu odcinki by były, tylko że bez kamerki niestety, bo No nie wiem, co się tutaj z tą kamerką stało, bo nigdy takiej sytuacji nie miałem. Normalnie się zacięła, to odłączyłem, podłączyłem i się znowu działała, a tutaj nie dość, że nie działa, to jeszcze jakiś dźwięk taki wydaje, jakby się rzeczywiście spaliła. Niestety. Jeszcze w dodatku jest tak gorąco, bo przypominam, mam pokój na poddaszu i jest tak gorąco, że z jednej strony to nawet dobrze dzisiaj nagrałem bez kamerki, bo ogólnie jestem bez koszulki, bo wiecie, miałem zamiar z koszulką nagrywać, nie? I wiecie, założyłem koszulkę, gorąco, że nie wiem, masakra. Ja w tym pokoju to mam tu chyba ze 30 stopni, jeszcze mi komputer to w ogóle tak się grzeje, że to też jest masakra jakaś i w ogóle. No i co? Ogólnie też co, to chciałbym dzisiaj poruszyć głównie tematy na temat, że tak powiem, tych paru kart na społeczności, które dodałem, informacji i tak dalej, odnośnie różnych serii i tak dalej, więc już tutaj sobie tylko aby upuszczę i tak dalej, wszystko, żeby mi tutaj dobrze działało. Dobra, teraz tak, ja sobie wziąłem telefon, wchodzimy sobie w posty. I ogólnie tak, chcę się odnieść do paru postów, <laughs> kurde, tak już pokazuję, jakbym z kamerką nagrywał. Do paru postów chcę się odnieść. Pierwszy post jest to, że Od Nędzy startuje 23 kwietnia. Od razu wam powiem, że niestety z bólem serca wam muszę powiedzieć, że niestety, ale się to przyciągnie z powodu właśnie tego, że <laughs> są święta teraz i w ogóle. Znaczy no za chwilę będą i jeszcze mam problem właśnie z tą kamerką, więc no nie wiem. Już mam, no jeszcze nie mam naszykowanego serwera, ale to tam jest kwestia kilku godzin tak naprawdę, nie? Ale chcę już tutaj ogarnąć tą kamerkę, żeby to było, więc no zobaczymy, jak to będzie z tą serią. Idąc sobie dalej, jeżeli chodzi o serię z let's playową z GTA 5, to była ankieta, czy ciągniemy serię, czy raczej nie. I większość osób, jak widzicie, zaznaczyła, że nie. Seria no nie przyjęła się i to wciul się nie przyjęła. Ja zresztą wiedziałem o tym, że ona się nie przyjmie, ale że aż tak źle będzie, to nie sądziłem i dosłownie w ankiecie, no jest tutaj, zresztą ja wam w montażu poklejam, że jednak nie chcecie, dlatego też jeżeli chodzi o tą serię <laughs> dwuodcinkową z GTA 5, no jest na razie ona zawieszona, nie wiem, czy ona wróci, czy nie wróci, no ja na razie, wiecie, się jeszcze wstrzymuję z przechodzeniem tego GTA samemu i tyle wam powiem. Nakręcę sobie tutaj i lecimy sobie z kolejnymi postami. Czekajcie, tutaj sobie włączymy. Dobra. I możemy lecieć. Fajny zestawik w ogóle, dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba, bo moim zdaniem bardzo fajny. Także dobra, ale wracając do tematu. Kolejna kwestia. <laughs> Kolejna kwestia jest tego, że zauważyłem spadek oglądalności na kanale i przyszedłem do was z pytaniem na poście, co byście chcieli, o proszę, Snap przyszedł, co byście chcieli nowego na kanale zobaczyć, żebyście, wiecie, żeby sobie podbić jednak tę oglądalność i tak dalej. I dałem tutaj w ankiecie, że nowe serie z FSA 25, nowe gry i odświeżenie czegoś starego. No to najwięcej głosów miała opcja, żeby były nowe serie z FSA 25. I co bym chciał wam powiedzieć, bo mam dla was niespodziankę, której raczej nikt się nie spodziewał, albo no może i ktoś się spodziewał, ale no nie wiem. Bo ogólnie tak, jeżeli chodzi o Od Nędzy, Od Nędzy będzie, i to niedługo, na mapie Szpakowo. A na mapie Starowieś, na której miałem początkowo zamiar robić właśnie Od Nędzy, będzie seria na multiplayer. I to wam dzisiaj zapowiadam. Więcej o tej serii na multiplayer powiemy wam, no właśnie, powiemy wam już na kolejnym let's playu, który się pojawi, kurde, albo w święta, albo po świętach, tak wam powiem. Także to jeszcze się okaże. Dobra, idąc sobie dalej, co my tu mamy? Czekajcie, ja stąd znowu muszę nakręcić, bo wiecie, żeby tu lipy zara nie było. Więc sobie nakręcimy. No wiecie, tutaj te talerzowanie to jest tylko tak w tle. Ale jednak chciałem sobie nagrać. Zawsze, zawsze jak mam dużo informacji po jakiejś tygodniowej przerwie, to let's playa pykam i wiecie, to jest taki strzał, nie? Dobra, niech on tutaj talerzuje. Idąc sobie dalej. Jeszcze co tutaj chciałem się odnieść jeszcze do jednej rzeczy chyba. A, i jeszcze zrobiłem też ankietę odnośnie czy, wiecie, bo spadło zainteresowanie i wyświetlenia na serii Zielonkowy Timelapse i tak dalej. I dodałem wam pytanie, czy chcecie, żebym dalej ją nagrywał, no to tutaj akurat w przeciwieństwie do GTA 5, no to tutaj niby więcej głosów jest, że chcecie dalej tą serię timelapsową. No ale powiem wam tak, na każdym odcinku z tej serii timelapsowej ja mam prawo autorskie. Więc no to też YouTube ucina te zasięgi niestety. I nic jestem z tym w stanie zrobić. No ale seria będzie tam się pojawiała, powiedzmy, nie? Jak będzie czas. Dobra, co tu jeszcze? No i ostatnia kwestia, jeżeli chodzi tutaj o posty na kanale. Chciałem się odnieść do tego, że rozpoczęła się, nie wiem czy to można nazwać serią, ale wrzuciłem na kanał, że tak powiem, serię. Znaczy serię, no nie może być to seria raczej. Znaczy to jest oznaczone, że jeden na ileś, nie? Z pytajnikiem. Typowo od kuchni strony. Chciałem wam wytłumaczyć, o co z tym w ogóle chodzi, bo ja nic nikomu, wiecie, na odcinkach nie mówiłem nic kompletnie na ten temat, ponieważ jedyne co, no to mówiłem w ostatnim odcinku z serii Polska Typowa Wieś, że będę chciał coś wykminić, jakiś tam funny moment, czy usunięte momenty. A ja, że akurat odcinków większość na dysku mam, to stwierdziłem, że zrobię funny moments, ale nie takie funny moments z odcinków, które były na kanale, tylko funny moments z właśnie usuniętych fragmentów lub po prostu, jak to się mówi, od kuchni strony seria, jak to wyglądało przygotowywanie i tak dalej. I stwierdziłem, że to będzie strzał w dziesiątkę i okazało się, że no przyjęliście to. Czy będzie kolejny odcinek? No to myślę, że raczej zrobię, ale powiem wam, że jeżeli chodzi o montaż takiego odcinka i dodawanie jeszcze napisów samemu i tak dalej, strasznie dużo czasu. Ja ten 4-minutowy odcinek, który wrzuciłem właśnie z tych usuniętych momentów, jakby funny moments, ja go montowałem 6 godzin, także taki filmik 6 godzin montować to jest naprawdę moim zdaniem sporo czasu, więc, ale no przyjęło się to nawet, więc jak tam będę miał lukę, będę miał trochę czasu, to tam jeszcze pomontuję i kolejną część wydam tego, bo myślę, że to jest spoko, zawsze to co innego, i wam się spodobało, więc ja się z tego powodu cieszę. Co tu jeszcze chciałem, kurde, wam powiedzieć? Dobra, to może teraz się odniosę do... Do czego ja się odniosę? Odniosę się teraz do tej przerwy, która była tygodniowa na kanale. Elegancko w ogóle idzie nam to talerzowanie. Mi się mega podoba. Czy to podniosło? Ta, podniosło, tylko tak zbytnio wysoko nie podnosi. Widzę, że akurat pole nawet całe stalerzujemy na odcinku. Nie spodziewałem się, że to tak szybko będzie szło. No ale to jest talerzowanie, tutaj 18 na godzinę się jeździ w sumie. Nie ma się co dziwić. Jeżeli chodzi o przerwę, no to przerwa była, nie planowałem tej przerwy, ale niestety ona wyszła z tego względu, że zabiegany byłem niestety. I teraz jeszcze święta, dlatego też no dzisiaj nie wiem, bo kurde, nie wiem, czy zaraz posta znowu nie wstawię z pytaniem, czy nie obrazicie się, że przez parę, wiecie, przez tydzień odcinki będą bez kamerki, nie? No bo wiecie, nawet teraz jakbym zamówił, to dopiero po świętach by przyszło i chyba będę musiał zamówić, bo no raczej nic z tej kamerki nie będzie, tak jak mówię. Ona, dam sobie 9, nie no, na 90% jestem przekonany, że ona rzeczywiście się spaliła, w 10% po prostu może jestem debilem i nie umiem jej włączyć, ale no zawsze jak mi się zacinała, to normalnie działała i tak dalej, a teraz już w ten sposób nie działa, więc nie wiem, nie poddam się, może coś z nią zrobię, bo chciałbym jeszcze, wiecie, no odcinek ze Springsa, bo kurde tego Springsa też żem zaniedbał. Chciałem święta zrobić ze Springsem, ale niestety jak widzicie, albo no w sumie nie widzicie, nie widzicie mnie, nie widzicie kamerki. Niestety. Nawet pokój dzisiaj przed świętami posprzątałem pięknie, ładnie wszystko. I kurde, kamerka niestety się, że tak powiem, popsuła i nie działa. I nie jestem nic z tym w stanie chyba zrobić. Nie wiem. To się jeszcze okaże. Dobra. Dokończymy sobie te pole, widzowie. I myślę, że będziemy mogli sobie tego let's playa kończyć, bo naprawdę powiem wam, mega szybko poszło mi tutaj stalerzowanie tego pola. Myślałem, że trochę dłużej mi to zajmie. W ogóle ten let's play to ma... Kurde, za dużo czasu to nie ma. To będzie strasznie krótki let's play. Ale co mogę wam zapowiedzieć, to jeszcze właśnie drugi let's play będzie z osobą, z którą będę robić tą serię na multiplayer. Będzie to seria polska również, no bo Starowieś to jednak mapa na polskie jakieś tam serie i tak dalej. I będziemy właśnie już kminić. Jeszcze nic nie jest naszykowane, dopiero będziemy zakminić, więc ta seria pewnie pojawi dopiero, nie wiem, w maju to na pewno, w kwietniu to na pewno nie. Nie wiem, czy w kwietniu się w ogóle od nędzy pojawi, bo to właśnie też... Ale nie no, postaram się, żeby jeszcze w kwietniu te od nędzy zacząć, a tą serię na multi w maju, co nie? Więc będą dwie zajebiste nowe serie z farminga. Wiadomo, będziemy tego Springsa kontynuować, jakieś tam let's playe, sprawdzanie tych map i tak dalej, wszystko, także no będzie kontencik, ale niestety czasami tak bywa, że coś się krzani, na przykład no skrzaniła się teraz ta kamerka i no i dupa, i nie jestem teraz nic w stanie zrobić, w sensie, no wiecie, no już się przyzwyczaiłem jednak do nagrywania z tą kamerką i nawet sam sobie teraz przyznaję, że nagrywanie z kamerką to o wiele inaczej już się oglądać to i słuchanie i tak dalej. No i szkoda. Na przykład jak kiedyś montowałem Funny Moments z kiszonki na Zemkryka, pamiętam, to było prawie 2 lata temu, czy tam półtora roku temu. No to tam, wiecie, ja wtedy nagrywałem jeszcze bez kamerki, co nie? I w ogóle, a tutaj już miałem z kamerką i to w ogóle już inaczej to można było fajniej pomontować i tak dalej, te Funny Moments i tak dalej. I ogólnie no fajniej się ogląda, tak? To wam muszę przyznać, że fajniej się ogląda odcinki z kamerką niż bez kamerki, tak? Wiecie, ja tam zbytnio uwagi nigdy na tą kamerkę nie zwracam i tak dalej, ale jednak no to jest dodatek, który no moim zdaniem już powinien zostać, bo teraz znowu nagrywać całkiem bez kamerki to sobie już nie wyobrażam, nie? No i dzisiaj właśnie to tak nagrywam. Wiadomo, są tego swego plusy, no bo i nie trzeba ogarniać w pokoju, ja się nie muszę ogarniać i tak dalej. Ale no lepiej już jest nagrywać z kamerką, fajniej to wygląda. Ale no co tu teraz poradzić mam? Nie wiem. Zaraz skończę tego let's playa nagrywać, bo ogólnie też nie miałem zamiaru jakoś mega długiego tego let's playa nagrywać, z tego względu, że jeszcze dzisiaj chcę wam go wydać, bo już kurde jest 14 godzina, miałem go nagrywać o 10 rano, ale jeszcze no, stwierdziłem, że za dzisiaj posprzątam i tak dalej, bo wieczorem mam wyjazd, że tak powiem, na spotkanko i niestety, ale stwierdziłem, że dobra, to posprzątam. Bo jutro jest sobota, więc trzeba poświęcić jaja, że tak powiem. No i nie wiem, czy będą jeszcze filmy święta, bo jeżeli tutaj, wiecie, nic nie ogarnę i dzisiaj, jeżeli dzisiaj nic nie ponagrywam, no to może jeszcze jutro będę miał czas, a jak jutro już nic nie ponagrywam, no to przy święta znowu nic nie będzie. Niestety, no i dzisiaj jeszcze ta kamerka zepsuła. No i co ja tutaj mam poradzić? Nie wiem. Nie wiem. Niestety. Ale mam na oku kamerkę, bo i tak miałem zmieniać kamerkę, także <laughs> no, przyspieszył się ten proces po prostu i tyle.
Tyle wam mogę powiedzieć. Dobra. Mam nadzieję ogólnie, że wszystko, co chciałem, powiedziałem i że o niczym nie zapomniałem. Wszystko wyjaśniłem. Więc jeżeli tutaj ten let's play się spodobał i jakieś tam informacje was zadowoliły lub zaskoczyły, dajcie znać w komentarzach. To ja sobie z chęcią te komentarze poczytam i tyle, nie? Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się do następnego odcinka. Postaram się, żeby te odcinki w święta były, żeby to były to odcinki z kamerką. Będę was informować na karcie społeczność, czy tam posty, bo teraz to się posty nazywa, ale wcześniej się to nazywała kartą społeczność, więc na karcie społeczność będę was informował po prostu i tyle. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie i cześć.